Hej wszystkim, um, witam w nowym filmiku poświęconym podkładom firmy Kett, um, a dokładnie głównie podkładowi Fixx Creme, o którym słyszycie um, zapewne już słyszałyście wiele, wiele razy <laughs> ode mnie. Jak wiecie, używam go już bardzo długo, no od ponad półtorej roku non-stop, czyli nie, nie przerzuciłam się w tym czasie na żaden inny podkład, bo ten mi tak dobrze służy, że nie mam, <laughs> nie mam ku temu potrzeby. I ten filmik ma być takim e, dla Was jakby niezbędnikiem e, przed zakupem tych podkładów, bądź jeżeli już, już je macie, e, to żeby wycisnąć z nich jak najwięcej, żeby dobrze dla Was działały, bo wiem, że sporo z Was sobie go po moich poleceniach kupiło, ale macie z nim jakieś problemy, e, powiedzmy coś nie tak z aplikacją, że nie współgra z Waszą skórą w jakiś sposób. <clears throat> Mogę Wam powiedzieć, że, że może tak być, oczywiście jak każdy podkład może po prostu nie podpasować, ale bardzo bym chciała, żebyście wypróbowały każdy możliwy sposób aplikacji. Co, coś musi być, coś może być nie tak, zanim zdecydujecie, że, że ten podkład jest totalnie nie dla Was, bo ja już go w tylu sytuacjach przetestowałam i on jest naprawdę świetnie i chciałaby, chciałabym, żebyście um, skorzystały z jego dobro, <laughs> dob-, dobrodziejstwa um, i również były tak zadowolone jak ja, bo wiem, jak szukanie idealnego podkładu, jakie potrafi być nużące, jak się już go znajdzie, no to po prostu niebo a ziemia, ma się po prostu święty spokój i ja mam ten święty spokój i, um, i właśnie chciałam tak rozwiać Wasze wątpliwości i taki zbiorczy filmik o podkładach, um, o podkładach Kett, które tak zachwalam um, dla Was, więc ruszamy i przechodzimy do rzeczy. Więc pod, pokrótce um, podkład jest na bazie wosku, um, czyli nie ani oleju, ani wody, tylko na bazie wosku, dlatego tak świetnie stapia się ze skórą, e, dlatego jest wodoodporny, tak? I um, ma, zawiera w sobie witaminę A, C, E, olejek jojoba, e, także dużo, dużo, dużo fajnych, naturalnych składników, których, e, których ze świecą szukać w innych podkładach. Ten podkład ma po prostu za zadanie nie tylko um, wyrównywać kolor skóry, zakrywać niedoskonałości i, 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 i różne jakieś tam przebarwienie, mocniejsze rzeczy, ale również pielęgnować naszą skórę i, i mi się wydaje, takie dwa w jednym jest najlepszym rozwiązaniem w podkładzie na co dzień. Jeżeli chodzi o kolory, no to nie mamy tutaj dużego pola do popisu, chociaż dla mnie to jest ogromny plus, bo ja wreszcie znalazłam oliwkowy podkład, który jest idealny dla mnie, ale jeżeli chodzi o, mm, o inne odcienie skóry, no to ym, musimy trochę pokombinować, na przykład z mieszaniem i tak dalej, no bo y, odcienie są bardzo fajnie podzielone, są oliwkowe, neutralne i, y, i takie różowe.
Ale jeżeli chodzi o kolor ich, no to właśnie możemy, możemy mieć z tym problemy, e, możecie mieć z tym problemy, więc warto, warto po prostu zakupić sobie dwa bądź nawet i trzy i mieszać ze sobą, bo jest to tego warte i w tym, w takim wypadku mamy podkładów więcej, plus możemy je sobie w jakiś sposób dobierać, że na przykład jaśniejszy, więcej jaśniejszego w zimie, troszkę więcej ciemniejszego w lecie i możemy tam stopniowo, w zależności na przykład jak jesteście opalone, czy, czy użyłyście samoopalacza w tym tygodniu, czy chcecie większego, czy chcecie, żeby był ciemniejszy ten podkład, no to fajnie mieć dwa, jaśniejszy i ciemniejszy, żeby to sobie mieszać. Więc jeżeli chodzi o kolory, ja mam tutaj paletkę i, i moje kolory to <laughs> moje kolory to O jeden, O jeden, O trzy, O pięć, te wszystkie tutaj u góry to są O, czyli oliwkowe. Ten na dole to jest N jeden, czyli neutralny, to jest taki, taki po prostu neutralny, ani ciepły, ani zimny, neutralny. To jest N jeden, N trzy i R jeden, czyli ruby, czyli różowy. Ruby Rose można to tak, tak tłumaczyć, czyli ma w sobie po prostu różowy pigment, ale on jest dość ciemny. Niestety, no, fajnie jakby był bardziej jaśniejszy dla takich porcelanowych skór, bo jeden, jedynka oliwkowa i jedynka neutralna są bardzo jasne, ale są, mogą być za żółte dla osób z naprawdę takimi na przykład piegami, porcelanową skórą, dla rudowłosych, naturalnych, dla takich bardziej celtyckich typów urody, no to ten na pewno będzie za ciemny niestety. No ale warto, warto wypróbować, jeżeli macie różową skórę, ale troszkę może delikatnie ciemniejszą. Um, więc te, jak widać, już mi się <laughs> wykończyły tutaj praktycznie, bo ich używam najczęściej i ja mieszam ze sobą O trzy i N trzy, bo O trzy jest naprawdę oliwkowy, jest naprawdę wręcz zielonkawy. Ja jestem dość mocno oliwkowa, ale żeby e, aż tak po prostu, żeby moja skóra aż tak <laughs> zielona nie była, no to właśnie mieszam, mieszam je sobie z, z odcieniem N trzy, który jest właśnie bardziej taki neutralny i on mi to fajnie tak tonuje na skórze. Zwracam wa- też Waszą uwagę na zapach, bo na przykład odcień O jeden ma taki bardziej intensywny, intensywny zapach w stosunku do, do reszty odcieni i to jest tylko spowodowane tym, że, że on jest, nie, nie zawiera żadnych środków zapachowych, to są wszystko naturalne składniki i one mają swój taki specyficzny zapach. Mi on nie przeszkadza, ale on jest taki właśnie trochę oleisty, może się nikomu, nie, komuś wydawać, że to jest jakiś stary zapach starego, przeterminowanego podkładu, ale tak, tak nie jest. Świeżutki, nowy, nowo zapakowany podkład, właśnie on już tak pachnie, po prostu to jest spowodowane jego składem, także jak mówię, mi on nie przeszkadza, podejrzewam, że Wam, ten, wam też nie będzie przeszkadzał.
To jest taki typ podkładu, który ja lubię najbardziej, czyli możemy budować krycie. E, możemy wyrównać koloryt skóry sobie z jedną warstwą, ale spokojnie możemy dokładać tych warstw e, tak długo, aż uzyskamy efekt e, pełnego krycia. E, nie mówię tutaj efektu maski, bo on, bo on maski nie tworzy, tylko pełnego krycia, bo naprawdę pigmentację ma mocną, ale możemy ją sobie stonować, czyli nałożyć delikatnie, bądź nałożyć, w, tak jak ja na przykład zobaczycie w demonstracji, nakładam palcem miejscowo w miejscach, gdzie chcę, e, gdzie chcę zakryć jakieś punktowe e, niedoskonałości, czyli używam go jako korektora. To jest również jego duży atut, że możecie go używać jako korektora i od razu nie musicie się martwić e, o dobór odcienia korektora, bo już macie <laughs> praktycznie gotowy. Jest świetny dla każdego rodzaju cery. Jest głównie w sumie przeznaczony dla suchej do, do takiej skłonnej do niedoskonałości, ale każda, ja mam mieszaną na przykład i świetnie działa na mnie. Niektóre podkłady wysuszały mnie, niektóre mi, um, no nie, nie czułam się z nimi komfortowo, a te jakoś czuję, czuję się, jakbym miała na twarzy kremik, o, może tak, bo jest, bo jest przyjemny, bo jest taki woskowy, pięknie się stapia z, ze skórą, także um, duży, duży plus za, za jego konsystencję i właśnie za to, jak zachowuje się na skórze. Świetne jest też to, że on w ciągu dnia, w trakcie noszenia nie waży się w żaden sposób, nie spływa, Um, trzyma się ładnie skóry, jest wodoodporny. I ja mogę, mogę Wam powiedzieć, że mm, była taka sytuacja kiedyś, że chciałam, jakoś nie miałam już czasu i chciałam biegać, więc yy, po całym dniu zmyłam tylko oczy i poszłam biegać w tym właśnie podkładzie. I co się stało? Byłam cała spocona. Jak przyszłam do domu, spojrzałam w lustro i zobaczyłam, że podkład był na swoim miejscu, a kropelki potu prze, przebiły sobie przez, um, przez ten podkład i siedziały jakby na nim. E, Widać, że, że on po prostu nie, nie, roz, nie rozbiło jego struktury, tego jak on siedział na twarzy, nie rozbiła, nie rozbił go pot, więc na pewno to jest duży plus, że, że nie, nie spłynie, więc się z, świetnie sprawdzi w jakiejś właśnie, czy w, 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 w czasie deszczu na przykład nie zrobią nam się smugi, tylko ten deszcz będzie sobie po prostu ociekał po, po tym podkładzie i on na pewno na mnie spłynie i to jest super. Pojemnościowo wkład to trzy gramy, a takie pełne opakowanie to piętnaście gramów. Ja początkowo kupowałam same wkłady, nie wiem czemu, bo chciałam je chyba mieć w paletce, ale stwierdziłam, że to na dłuższą metę nie ma sensu, bo niewiele droższy jest, jest, jest pełnowymiarowe opakowanie, a ma, mamy tutaj dużo więcej podkładów, więc Jak coś, jak będziecie go używać tak dużo i regular-, regularnie jak ja, to polecam pełne opakowanie i na pewno się bardziej opłaca. Jest, jest po prostu, no, na, naprawdę te dwa, te dwa pudełeczka, jeżeli chodzi o, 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 o to, jak długo, jak długo, na, na jak długo wystarczają, to te dwa pudełeczka, które ze sobą mieszam, ja je już mam od trzech miesięcy i jeszcze mam dużo, dużo mi jeszcze zostało. Także no, są, są całkiem wydajne. Jeszcze chciałam kilka słów powiedzieć o y, drugim podkładzie firmy Kett, to jest y, Hydra Foundation. I to jest taki podkład, coś takiego jak M A C Face and Body, czyli um, taki na bazie wody, a zasychający, nie, nie ścierający się podkład. Jest świetny na lato, czyli wyrównuje koloryt, zasycha na skórze i nie ruszy go też nic, ale nie robi, nie, nie, nie kryje tak mocno. I to jest podkład stosowany właśnie w maszynach do, do airbrushu, ale można go również stosować w, po prostu pędzelkiem. On jest taki lejący, świetny właśnie do cery tłustej. Jeżeli chodzi o jego kolor, to ja mam O trzy i myślałam, że on będzie kolorem identyczny jak, jak Fixx Creme, ale okazało się, że jest oliwkowy, ale dużo, dużo jaśniejszy, bardziej podchodzi po, pod O jeden, to jest coś między O jeden a O trzy, ale jest dość jasny, jak widzicie też tutaj w, w, w opakowaniu. Na moim blogu wrzucę zdjęcia ze swatchami, z, z wszystkimi odcieniami podkładów Ketta, jakie posiadam, więc to będzie dla Was dobry też odnośnik w trakcie zakupów, żebyście zobaczyły, bo nie, nie dużo jest w necie takich, takich swatchy, więc będziecie mogły to sobie dokładnie zobaczyć, porównać. Będziecie mogły może sprawdzić, które mniej więcej kolory by, by były dobre, żeby je mieszać dla Waszej skóry. Także tam zobaczycie, jak wszystkie te odcienie wyglądają, więc zapraszam na, na mojego bloga, linka znajdziecie na dole. Możecie je kupić w Anglii, tak jak ja kupuję na stronie guru makeup emporium kropka com. Ja swoje pierwsze podkłady kupiłam na iMacie, na iMac w zeszłym roku i od tamtej pory właśnie ich używam. I gdzie jeszcze są dostępne w Polsce, jest teraz oficjalny dystrybutor podkładów Ketta. Jest taki sklepik internetowy, linka znajdziecie też na dole i tam, tam możecie kupić właśnie Ketta. Możecie też kupić inne firmy, dotąd tak ciężko dostępne w Polsce, bądź w ogóle niedostępne, na przykład Lime Crime, Illamasqua, Laura Mercier, Co tam jeszcze? Tak, rzęsy z norek, velour lashes. Większość rzeczy, które ja um, używam i polecam, to możecie tam znaleźć, także jeżeli szukacie właśnie podkładów Ketta, jak i innych kosmetyków, które ja y, używam i polecam, no to właśnie w tym sklepie je na pewno znajdziecie. Um, Aha, jeszcze w tym sklepie jest, jest pudełeczko dostępne na wkład, na wkład pojedynczy Ketta, żeby nie używać, bo, bo normalnie przychodzi w takim plastikowym, właśnie jeden wkład, w takim zwykłym plastikowym takim opakowanku cieniutkim, z takiego twardego plastiku. Na, na tej stronce y, znalazłam opakowanie na pojedynczy wkład, i, i które jest takie zakręcane z wieczkiem, które wygląda identycznie praktycznie jak to. E, Także to jest jak, jakaś alternatywa, żeby nie kupować całej paletki, ale też żeby nie trzymać w takim plastikowym opakowaniu. E, Więc jak, jakbyście na przykład chciały e, kupić na próbę, to wkład jest super, żeby kupić na próbę sobie. E, Na przykład dwa wkłady, to wyjdzie Wam no, troszkę drożej niż pełnowymiarowe jedno opakowanie, ale wtedy macie dwa podkłady, możecie je mieszać i wypróbować sobie i zobaczyć, jak Wam tam to służy. I teraz Wam, jeżeli chodzi o aplikację, teraz Wam zademonstruję, jak ja aplikuję mój podkład Ketta. Zatem ja do swojego osobistego, prywatnego użytku mieszam ze sobą kolory N trzy i O trzy. Mam tutaj duże opakowania i nakładam je obecnie gąbeczką Beauty Blender. Głównie ze względu na to, że nakłada mi się to cienką, ładną warstwą, równomiernie, szybko. I drugi powód jest taki, że jak używałam wcześniej pędzelka tego do podkładu Sephora czterdzieści pięć, to po prostu wszystko mi się przyklejało do tego podkładu. Wszystkie kućki, pyłki, każdy włosek się przyklejał i musiałam to ciągle czyś-, czyścić, czyli przecierać chusteczką, a przez to się mi marnowało dużo podkładu. No, ale lepiej naprawdę mi się nakłada gąbką. I ja mieszam ze sobą troszeczkę, nakładam tego, troszeczkę tego i zaczynam sobie stemplować na twarzy. Naprawdę bardzo szybko, cienką warstwą. I teraz w miejscach, gdzie potrzebuję dodatkowego krycia, po prostu palcem mieszam sobie te obydwa podkłady i tutaj mam taką bliznę po, po wypryskach, więc sobie dokładam w tych miejscach dodatkową warstwę i to działa jak korektor w idealnym już odcieniu. Czasem jak nakładacie korektor, on nie zawsze jest w idealnym odcieniu i troszkę się może odcinać, a tutaj mam gotowy korektor.
Teraz stosuję um, ostatnio mój ulubiony korektor z Collection dwa tysiące w kolorze trzy, to jest Lasting Perfection. Użyłam go na powieki, jak i tutaj zewnętrznej części e, oka, bo tutaj mam, jak wiecie, zasinienia, takie zaczerwienienia. A w wewnętrznym kąciku, żeby było tutaj troszkę jaśniej, to używam Yves Saint Laurent Touche Éclat w kolorze jeden przecinek pięć. Jest taki żółtawy, jasny odcień. I to wszystko też stempluję gąbeczką. I zawsze pudruję mój podkład pudrem Ben Nye w kolorze banana. Bardzo go lubię, bo po prostu nie wysusza mojej skóry, na długo matuje, dobrze utrzymuje podkład i starcza go na wieki, a kosztuje naprawdę niewiele, jak na tą pojemność i, i wydajność. Upewnijcie się, że zawsze przypudrowujecie dobrze powieki. I teraz na koniec podsumowanie, żebym o niczym nie zapomniała, wypisałam sobie, e, więc plusy to oczywiście dla mnie jest kolor, dla mnie osobiście, dla Was, dla, dla którejś z Was, dla, może dla wielu z Was również ta, to, ten podział kolorystyczny będzie przydatny i łatwiej znajdziecie swój odcień, ale jak mówię, tych gam kolorystycznych w, danej, w danym jakby przedziale kolorystycznym jest mało. Dlatego naprawdę polecam mieszanie, no i myślę, że warto. Plusem jest, są oczywiście naturalne pielęgnujące skórę składniki. Fakt, że jest podkładem H D, czyli wiadomo, w dobie kamer, aparatów, które wyłapują każdy szczegół, w dobie, w dobie tylu, tylu sztucznych oświetleń, tylu rodzajów oświetleń, no podkład też musiał iść do przodu, żeby nie wyglądał płasko, więc właśnie podkład H D ma za zadanie wyglądać świetnie z bliska, ma być niewidoczny i ma wyglądać świetnie w każdym świetle, dlatego wszystkie podkłady H D są właśnie tak skonstruowane i, i tego typu podkłady świetnie się nadają na, do, do makijaży ślubnych, telewizyjnych, fotograficznych. Jest świetny jako podkład do makijażu ślubnego, również dlatego, że jest wodoodporny, prawda? Czyli łączy tutaj w sobie wiele zalet, jeżeli o to chodzi, jeżeli szukacie idealnego podkładu na swój ślub. Co tam mam jeszcze? To, że jest plusem to, że można budować krycie, bo też nie każdy podkład ma takie właściwości.
Plusem jest, że nie waży się, tylko po prostu w ciągu dnia ładnie, ładnie nadal wygląda na skórze. Dużym plusem jest to, że, że powiedzmy, że jesteście gdzieś cały dzień na mieście i wieczorem macie jakieś wyjście i macie czasu zmieniać makijażu, a chcecie odświeżyć podkład, to wiele podkładów, jak będziecie próbować dokładać, to zrobi wstrętne plamy, zacznie się dziwnie, dziwnie, dziwnie rozdwajać, rozwarstwiać, a ten, przez to, że jest właśnie na bazie wosku i świetnie się stapia ze skórą, to możecie go sobie dołożyć pędzelkiem czy beauty blenderem w miejscach, gdzie tam powiedzmy się starł w ciągu dnia, gdzie przytarłyście nos, czy wycierałyście chusteczką, czy gdzieś, gdzieś zaniknął, czy gdzieś przebijają czerwone policzki, to możecie właśnie go sobie dołożyć, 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 właśnie ładnie rozetrzeć, potem przykryć z powrotem jakimś pudrem sypkim i wygląda on jak, jak świeży, jak nowy, także to jest też właśnie super. To jest świetne też, że jest dla każdego typu cery, czyli jest uniwersalny i jeżeli jesteście wizażystkami jak ja, to, yy, to jest taki właśnie uniwersalny podkład, na wielu osobach się sprawdzi, więc macie problem z głową, nie musicie taszyć ze sobą podkładów dla różnych rodzajów cery, no bo ten się spisuje świetnie przy każdym rodzaju cery. Plusem jest też to, że można go stosować jako korektor. Wielkim plusem jest to, że jest lekki na skórze, w ogóle go nie czuć. Niektóre podkłady jak nałożycie, powiedzmy chcecie więcej przykryć, macie na przykład, nie wiem, dużo wyprysków, chcecie przykryć i im więcej nałożycie, tym ciężej się wasza skóra czuje, po prostu go czujecie, po prostu wam ciąży na skórze. A ten obojętnie ile go nałożycie, czy malutko, czy dużo, w razie swoich potrzeb, no to naprawdę jest leciutki, jest leciutki, nie, nie czuć go na skórze, naprawdę. Problemem może być na przykład, jeżeli go czujecie na skórze i coś jest nie tak, problemem może być puder, którym go utrwalacie. On może powodować te, powiedzmy, zbyt, zbytnie przeciążenie skóry, zbytnie, powiedzmy, wysuszenie, czy, czy jakiś inny problem. Więc jeżeli macie taki problem, że, że, że czujecie go mocno na skórze, spróbujcie zmienić podkład, e, spróbujcie zmienić puder sypki, e, a nuż to Wam pomoże. Znalazłam trzy minusy. <laughs> Więcej nie znajdę, naprawdę. Minusem może być to, że może być problem z aplikacją, bo też i, i nie, nie zawsze, jak na początku, jak nakładałam tym pędzelkiem, nie zawsze mi się on równo rozprowadził, ale odkąd w sumie używam Beauty Blendera jest ok, jest, jest bardzo dobrze. Więc wiele z Was może mieć problem z aplikacją. Absolutnie się nie bierzcie za nakładanie go palcami, bo, bo to Wam zupełnie nie wyjdzie. Ważne jest, żeby nakładać go partiami. E, powiedzmy najpierw zaczynacie od jednego policzka, potem od drugiego, potem sobie od czoła i wykańczacie resztę twarzy. I każda mokra gąbeczka na pewno, na pewno się sprawdzi. Nie używajcie przypadkiem takich Podkład, takich pędzelków języczkowych, czyli tych takich płaskich, dużych niby do podkładu, one w żadnym wypadku niezbyt dobrze nakładają podkład, także nie polecam. Minusem dla niektórych z Was może być to, że trzeba go jednak przypudrować. W sumie każdy podkład dobrze jest przypudrować, ale ten w sumie, żeby się dobrze trzymał, żeby się nie ścierał i tak dalej, dobrze jest przypudrować. Dla kogoś, kto normalnie nie pudruje twarzy, to może, może to być minus, może być. Dla mnie to nie ma problemu. I trzeci minus to um, opakowanie. Życzyłabym sobie, żeby... Nie mam nic przeciwko, że jest okrągłe czy coś. Nie chciałabym, żeby było kwadratowe ani trójkątne. Tylko życzyłabym sobie, żeby um, nie było odkręcane, tylko na przykład właśnie takie zamykane, otwierane <clears throat> na zatrzask. No bo rano się na przykład spieszę i muszę później pamiętać, odkręcić, żeby później pamiętać, żeby zakręcić. Zajmuje to trochę czasu, te, te parę sekund i, i to trochę, że tak powiem, jest upierdliwe, więc fajnie by było, jakby było to opakowanie e, takie, wiecie, zamykane. I to, to jest dla mnie taki mały minus. Ale poza tym nie mam zastrzeżeń do, do, do formuły, nie mam zastrzeżeń do koloru, do, do aplikacji, do tego, jak się trzyma. Uwielbiam ten podkład i mam nadzieję, że Wam jakoś go bardziej przybliżyłam. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to, to oczywiście odpowiem, dajcie mi znać. I zapraszam, przypominam, na bloga po swatche kolorys-, kolorystyczne kolorów. Zapraszam również na mojego Facebooka i na mój Instagram. Do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam wszystkie, pa pa!